Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie ślimaki z Lidla. E, nigdy, nigdy ślimaków nie jadłem, także zobaczymy, e, jak to w ogóle smakuje i czy w ogóle da się to zjeść. Także ja jadę do Lidla i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, moje ślimaki zakupione. E, jest to dwanaście takich ślimaków w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jak widzicie, no drogie to jest. E, za jednego ślimaka wychodzi około złotówki. I one są już przyrządzone, e, przygotowane w stylu burgundzkim i produkt głęboko mrożony. E, I tutaj macie mięso ze ślimaka pięćdziesiąt procent i tutaj, e, dalej już macie przyprawione masłem, wszystkim, nic nie musicie tutaj dodatkowo do tego kupować. I sposób przygotowania to w piekarniku sto osiemdziesiąt stopni na siedem do dziesięciu minut. I to wszystko. Ja mam piekarnik zepsuty, także będę to robił albo w mikrofali, albo, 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 yy, na patelni. Zobaczymy jeszcze. Dobra, także otwórzmy to sobie i zobaczymy, jak one wyglądają tu w środku. Po rozpakowaniu nasze ślimaki prezentują się tak. Jak widzimy, są tutaj całkiem spore. I tutaj, jak widzimy, już są przyprawione masłem. No i tymi przyprawami wszystkimi. Widzimy skorupki. Ładne. I teraz zobaczymy sobie zapach. No tutaj czuć ewidentnie masło z jakimiś... Masło z czosnkiem takie czuć, o, bym powiedział. Także dobra, weźmiemy sobie to, przyrządzimy i zapraszam za chwilę. Postanowiłem, że będę to przyrządzał w mikrofali. E, ustawimy sobie e, na najniższy obieg trzysta watów i pamiętajcie, że jak bierzecie do piekarnika albo mikrofali, żeby te tutaj to nadzienie było do góry i żeby to nie wypływało. Normalnie sobie bierzecie całą tackę i robimy. Dobra, moi drodzy, po około pięciu minutach nasze ślimaki są już gotowe i jak widać robią wrażenie. Czas spróbować tych potworów. Dobra, więc próbujemy, będziemy sobie to wyciągać za pomocą łyżki. Yy, poczekajcie. No tutaj trzeba ewidentnie łupać skorupy, bo inaczej ich nie wyjmiecie, a skorupy są dosyć twarde. No i tak się oto prezentuje nasz ślimak. Widzicie z bliska, no wygląda obrzydliwie, ale zobaczymy, jeszcze sobie umaczam w tym maśle z czosnkiem. No i co, próbujemy. Boję się trochę, ale, ale może, może się nie zatruję. A jest dobrze, pierwszy ślimak wpada do moich ust. Smacznego.
Kurde, takie bardzo gumowate. No, powiem wam, że to nie jest za dobre, tak szczerze. trzynaście złotych za bardzo się nie opłaca. To jest takie jakby bardzo gumiaste mięso, nie wiem jak to opisać. Nie czuć tutaj żadnych flaków, ale no powiem wam, że, że nie jest to nic rewelacyjnego, ale sobie jeszcze może z kilka zjem i, i dam ocenę. Dobra, moi drodzy, ja już sobie obrałem wszystkie te ślimaki. Jak widzimy, tylko tyle tutaj wyszło, że to jest no naprawdę mało do jedzenia. Poza tym te skorupy są bardzo ostre i kurczę się pokaleczyłem aż. A nie wszystkie te skorupy da się rozłupać. I no niestety ciężko je wydobyć, ale się udało. No i tutaj jak widzimy z wyglądu, to wygląda to nieapetycznie. Tu są takie, jak widzimy, no skóry, jakbyście po prostu glizdę wzięli z ziemi i to jedli. W smaku to przypomina trochę owoce morza, ale tylko trochę, bo to jest bardziej takie gumiaste i, i czuć bardziej taką ziemią, jak po prostu robak z ziemi, nie? Zobaczcie sobie. No spróbuję jeszcze to zjeść. Dobra, spróbujmy tego na przykład. No i czuć po prostu takie, oj, takie skóry yy, tłuste. No, tak jakbyście po prostu wzięli pędraka z ziemi i to jedli. To nie jest apetyczne, także moja ocena tutaj będzie, poza tym to drogie jest, trzynaście złotych. Także ja tego nie polecam. Moja ocena to będzie dwa na dziesięć. Jeśli macie dużo kasy, nie wiecie co z kasą zrobić, to możecie sobie spróbować. A jak chcecie sobie zjeść coś dobrego, to tego nie polecam. dwa na dziesięć. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.